Witam serdecznie w mojej kuchni! Po długich przemyśleniach postanowiłem, że zrobimy sobie dzisiaj tortillę. Mięsko, kukurydza, groszek, pomidor, ogórek, frytki! Frytki? Frytki. Pita! Pite będzie na weekend. <laughs> Pokroiliśmy sobie już mięsko.
O, a co to za mięsko? Mogę sobie przyjebać?
Ale tylko raz. Madzia, nie możesz tak każdego napierdalać, zrozum to, zluzuj trochę, dobra? Mam mięsko, dodajemy sobie przyprawę. I gdy dodam przyprawę, wrzucamy na patelnię. Co jest? Co się gapicie? Nie widzieliście, jak szef gotuje? Spokój, smażysz, nie... Mięsko się ładnie smaża, ja już przyniosłem sprzęt na fryty. Sprzęt zagrzany, więc wrzucamy fryteczki. U, wszystkie się nie zmieszczą. A co by nie? No jak? Mięsko już jest, tutaj warzywka pokrojone, jeszcze czekamy tylko na fryty. Jakby się ktoś pytał, dlaczego frytkownica jest na indukcyjnej. Nie, frytkownica się nie smaży, tylko po prostu to jest wywietrznik i wiecie, żeby no... Żeby ten dym nie osiadał tu na meblach. Czaicie? Mamy składniki, teraz zabieramy się za to. Ba! Proszę weźcie mnie ktoś do mów piłeczkę, bym sobie pograł, patrzcie się jakiego skilla. Widzieliście? Dobra, dajemy składniki. Pierwsze mięska. Jeszcze, kurwa, masa. Fryty. No i warzywka. No. Zawijamy grubasa. Kurde, za dużego żem zrobił. Za dużo żem tu tego nawalił. Zapomniałem o jakimś sosie albo keczupie! I wpieprzamy teraz to do opiekacza. No jak? I piszcie wasze propozycje, co mogę zrobić na następnym filmie. No i mamy to!
Znacie te takie fajne klocki Lego? Teraz mają dużo rzeczy fajnych i naprawdę mnie to zdziwiło, jakie rzeczy mają, nawet od stu złotych na przykład. Te akwarium, czy to nie jest piękne, ze z klocków Lego można coś tak ładnego zrobić. Także macie link do strony w opisie, coś fajnego sobie można wybrać, więc myślę, że można coś fajnego kupić.